Hej siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Last of Us. Jesteśmy w dodatku Left Behind, no i zobaczymy, jak sobie poradzimy tutaj jako Ellie. Ogólnie też w głównej historii graliśmy właśnie jako ta młoda, bardzo dzielna dziewczyna. I teraz e, ogólnie co robimy, to szukamy, mm, szukamy no lekarstw, antybiotyków, e, no i wszystkiego, co może się przydać naszemu Joelowi. Tak więc zobaczmy ogólnie, no musimy dojść do tamtego helikoptera. Ale jak to zrobimy? Na razie nie mam pojęcia. Tutaj są jakieś drzwi, ale pewnie zablokowane, tak jest. Ten raczej też nie zejdę, chyba że...
Za wysoko, żeby skakać.
Nie. Jedyna droga prowadzi nas tutaj. I zobaczmy. Oczywiście, no porozglądajmy się, jak żeby inaczej. Dobra. Z tej części tutaj też nic nie ma. No nie, no nie wiem, nie wiem co się dzieje, ale idziemy dalej. No proszę bardzo, to był jakiś salon kosmetyczny chyba. O, mamy. Coś mamy.
Boże.
Co to jest?
Nie ma nici.
Bandaż.
Ale to się przyda.
<laughs> A, to tutaj został zastrzelony jakiś medyk, ale to chyba już po przemienieniu się w, w zombie. Zobaczmy notatkę z salonu, ok. Dla chcących można się wczuć. No dobra, ale co teraz? Aha, jesteśmy już po drugiej stronie, no dobra, fajnie.
Jedziemy.
Aha.
Szybko! Tutaj! O, o kurde.
Tu czekamy na naszą koleżankę.
Było blisko, co? Hmm. Szybka jesteś. Nieźle.
Dzięki.
Dobra, czyli to jest retrospekcja przed, przed główną fabułą, dobra.
No, chodź, lecimy.
Więc jak ich znalazłaś?
Świetliki?
Tak.
<laughs> Pamiętasz tego świetlika, którego ugryzłaś i zabrałaś mu broń?
Co? Pamiętam go.
To Trevor. W każdym razie, widziałam, jak wlecze się po ulicy, więc go śledziłam. Weszłam za nim do tej uliczki i nagle rzuciło się na mnie pełno świetlików. Zabrali mnie prosto do swojej kryjówki, do Marlene.
Bałaś się?
Byłam przerażona. Myślałam, że mnie zastrzeli. Ale zamiast tego powiedziała, co tak długo? Oczekiwała mnie.
I zrobiła z ciebie świetlika?
Coś w tym stylu. Ta cała akcja była testem. Chciała wiedzieć, czy można mi zaufać.
O.
No dalej. Nieźle nam idzie.
No spoko.
Z kim się teraz kumplujesz?
Nie wiem. W sumie z nikim.
A Tino i reszta chłopaków? Co tam u nich?
Riley, to twoi znajomi.
Ale ty z nimi gadasz.
No tak, w sumie.
Nic tu nie ma, kompletnie, no. W ogóle też nie mogę, nie mogę nic wybrać, kompletnie nie mamy też menu, ani żadnego w ogóle ekwipunku. No a to co?
Odnalazłaś już światło?
Haha, bardzo śmieszne.
<laughs>
O, przepraszam, nie chciałam cię urazić. Ale co, kupujesz tę ich całą ideologię?
Wiem tylko, że nie jestem żołnierzem. Dupa, nie trzydzieści dni. Ludzie ciągle są zarażani, ale oni to dobrze ukrywają.
Spotkałaś więcej zarażonych?
W ramach mojej inicjacji kazali mi zabić takiego jednego. Wiesz co? W mordę, padnij!
O! Rany.
Kuźwa. Sorry. Coś jestem nerwowa.
Co tu się dzieje?
Ostrożnie, jest mokro.
Ja bym chciał jakąś akcję, a ten dodatek jak na razie powoduje, że wczuwamy się w nastolatkę.
Ej, wiesz co? Może powinnam dołączyć do świetlików.
Eli, to była pierwsza rzecz, o jaką zapytałam Marlene. Chcę, żebyś była bezpieczna w tej głupiej szkole. Nie powinnam cię nawet odwiedzać.
Co ją to obchodzi?
Martwi się, że wciągnę cię w kłopoty.
A!
<laughs> Tak jak musiała skakać, kurwa.
Ej, pamiętasz, kiedy pierwszy raz cię tu przyprowadziłam?
Z pół metra.
Co my tu robimy, Riley?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką? To dinozaur?
Może.
Jak to będzie dinozaur, to znowu cię polubię.
Musisz się sama przekonać.
No to się przekonamy, co ona tutaj szykuje dla nas, ta koleżanka, no ale z tego, co Ellie mówiła podczas gry, no to ona chyba zaraz zginie. E, znaczy obie zostaną ugryzione. A z tego, co wiemy, Ellie nie jest, e, znaczy jest odporna na zarażenie.
Nie mogę uwierzyć, że nie ma już Winstona.
Słyszałaś?
Tak. Wiesz, jak to się stało?
Jak?
Mówią, że spadł z konia. Miał zawał czy coś w tym stylu.
Rany. Cóż, ile osób może umrzeć z przyczyn naturalnych w tym świecie?
Żadna, którą znałam.
Dokładnie. Zobaczmy, co nam zostawił.
Serio?
No co tam masz? Książki? O co tylko... Aha, ja się muszę rozejrzeć, dobra.
Co? To Winston? <laughs> Rety, to było niezłe ciacho.
Bingo! Chcesz?
Dawaj, chlejemy. Nie, odrzucam.
Nie, dzięki.
Więcej dla mnie. Za Winstona. Mocne. Dawaj.
Nie, gdybym był Joelem, normalnie byśmy się napili, ale Ellie nie. Ellie nie pije.
A co się stało z księżniczką?
Pewnie ją zabrali po tym, jak umarł. Biedny konik. Na pewno była przerażona.
Rany.
A już miałem taką leciutką nadzieję, że tam jakiś ekwipunek będzie. No chociaż te głupie nożyczki.
Ellie, pomóż mi to podnieść.
No dawaj.
Nienawidzę tu pełzać. Zawsze myślę, że nas zmiażdży.
Spokojnie. Idę pierwsza.
O kurwa, to se poszłyście.
Wiesz co? Może poszukajmy innej drogi.
No.
Tak. Brzmi nieźle.
Nie będzie najgorzej. Czy tutaj jest jakaś inna jeszcze? Nie, no jedynie tutaj.
Hej, Riley. Wiesz co, chodź, podsadzę cię. Spróbuj otworzyć od środka.
Nieźle.
Kurwa, ten motyw z podsadzaniem, no to już znamy dobrze z głównej wersji gry. No i troszeczkę oklepane to jest. Bardzo łatwe i bardzo szybkie <laughs> otwarcie zamkniętych drzwi.
Riley!
Dawaj, dawaj, otwieraj to szybko. O kurwa.
A!
<laughs>
Ty dupo, już drugi raz dzisiaj!
<laughs> Jak to się stało, że nigdy tu nie byłyśmy? Chodź, mam dla ciebie idealną maskę.
Riley!
Świetną.
Jaką? O, ale grubas.
Zobacz.
Co to, jakiś wilkołak?
Załóż ją.
To głupie.
No, super. <laughs> Zarycz.
Oh.
Eli, serio? Zarycz mocno!
O kurwa, dobra. Nie, nie rycz, nie rycz, bo słyszałem klikaczy. Nie rycz, nie chcę, żebyś ryczała. Można to ominąć? Chyba nie, trzeba. Aha, dobra. Dobra, za głośno.
No proszę. Chodź, zobaczmy, co tu jeszcze jest.
Ale nie, nikogo nie widać, no to co?
Rany, ale bajer.
Ten dźwięk, ten dźwięk trochę... Trochę chyba... Jest dziwny. <laughs> Jest trochę dziwny. Okay, porozglądajmy się po sklepie, może coś ciekawego tutaj znajdę, ale, ale nie, nie sądzę, nie sądzę. Dobra, nic, idźmy dalej za Riley. O, właśnie tu jest, dobra. Eee.
Ludzie to kupowali? Nie kapuję.
Oczy. No tak, ludzie, ma, ludzie mają różne, kurwa, popierdolenia. <laughs>
Wow!
Śmiesznie.
To było głupie.
Tak.
<laughs>
No dobra, ale co dalej? Tutaj mamy drzwi, o właśnie. Dobra, ale jest całkiem jasno, a z reguły wtedy, gdy mamy do czynienia z zombie, jest ciemno.
A, mam pewien pomysł. Widzisz tamte samochody?
Tak?
Czerwony jest twój, niebieski mój. Rzucamy cegłami. Wygra ta, która pierwsza zbije wszystkie szyby.
Jaja sobie robisz? Jestem w tym najlepsza.
Dobra. Ta, co przegra, musi odpowiedzieć na jedno pytanie. Tylko bez złośliwości.
Co to jest, konkurs pytań? Dobra, jedziemy z tym koksem.
Dobra, dawaj. Wygramy na bank. Aha, mój jest czerwony. Bom.
Tak to się robi!
No dawaj dalej, obijemy.
Co?
Wszystkie szyby? No to ta też musi być rozwalona. Bom. <laughs>
Ja jebie.
Ja jebie. To idź się umyj.
Bez
Pięknie.
Tak!
sensu.
No i dobra, ostatnia chyba szyba przednia i to będzie koniec.
Dwie zbite!
Zatopiona!
No i co? Już chyba, nie? A, jeszcze ta z tyłu, dobra.
Zajebiście!
Bang!
No to wszystkie. Wygrałem!
Bum!
Ej, no wygrałem. Aha, bo tutaj dookoła chyba można biegać, tak? To jeszcze.
Pyk!
Kurczę.
Pyk. <laughs> Kurwa, trochę coś, trochę mi się wydaje, że to tak... Hmm. Trochę na siłę chyba zadanie wprowadzone do gry.
Co, podoba się?
Jeszcze jedna.
Ostatnia!
Więc znakomite wrażenie gry jak na razie no nie jest poprawiane tym dodatkiem.
O tak! Mistrzyni miotania cegieł!
Jeszcze trofeum, a spoko.
Moja fura miała pancerne szyby.
Ta, a mi tu kaktus rośnie. Dobra, czas na pytanie.
Chyba się boję.
Dlaczego odeszłaś? Dlaczego tak ostro zareagowałaś? Czy Marlene wspominała o mojej mamie? Zapomnij. Eee, wyjebane mam, obojętnie, bum.
Okej, dobra. Zanim zwiałaś, dlaczego na mnie naskoczyłaś?
Musiałam przemyśleć kilka rzeczy w samotności. Mówiłam ci, ale nie, ty nie dawałaś mi spokoju.
Tak, bo się o ciebie troszczę i...
Wiem, wiem, naprawdę. Słuchaj, było minęło, nie gadajmy już o tym. Wiesz co? Chodź, pokażę ci coś. Już niedaleko.
No dobra, najwyższy czas zakończyć tą historię.
Nie mogę się doczekać. Co my tu robimy? Nie czuję się tu dobrze.
Właśnie. Pamiętasz, jak myślałyśmy, że zasilanie jest włączone tylko w wybranych dzielnicach?
Tak?
Chodź za mną.
Dobra, ale czy tu będzie jakakolwiek akcja? Czy coś? Czy po prostu będziemy cały czas biegać za Riley? No i co teraz?
Więc okazuje się, <clears throat> że w mieście jest prąd. <clears throat> Po prostu wyłączyli bezpieczniki. Wystarczy je z powrotem włączyć.
No to włączamy.
To się nie ma prawa udać.
Hahaha.
<laughs>
Proszę bardzo.
A, a nie mówiłam? <laughs>
Całe centrum jest oświetlone?
Chodź się przekonać.
Okej. Ale no gdzieś, kurde, zaraz musi nas ugryźć to zombie.
Jesteś na to gotowa?
Poczekaj, ja... Wiem, co chcesz zrobić. I... Cieszę się, że żyjesz. Znaczy... I że ciągle jesteśmy tu razem i...
Wiesz, nie chciałam. No, to wszystko, co mówiłam, zanim odeszłam. Nie myślałam tak.
Riley, rozklejasz się.
<laughs> Sama zaczęłaś.
<laughs> O, rety.
Gotowa?
Pewnie. <laughs> Żartujesz sobie?
No to co tam było za tymi drzwiami? Dowiemy się. Aha, teraz wracamy tutaj, dobra. Okej, to taka pomieszana historia, ale chyba tylko dwie sytuacje. Jak tam mam niby wejść? No to poszukamy, poszukamy, ale tutaj przynajmniej mamy właśnie do wyboru broń i tak dalej, ale na razie bez naboi. Dobra, trzeba by wziąć cegłę w razie czego. Ale ta cegła jest, kurde. Nie mogę zamienić, to tą sobie wyrzucę. Aha, a nie, to jest moje życie, co ty gadasz? Ładnie mi się pomyliło. No i proszę bardzo, w końcu jakieś nożyczki. Co tu jeszcze mamy?
Jezu.
Notatka z Atrium. Dobra. Butelka. No też się przyda. Aha, czyli butelka albo cegła. No to wolę chyba cegłę. Dobra. Okej, tu coś widziałem. Właśnie. Nabo- A, myślałem, że naboje będą, a to tylko cukier, alkohol. Dobrze. Na razie tyle. Czy tu będzie zamknięte? Tak jest. Lecimy dalej. Dobra, chyba w tamtą stronę trzeba właśnie. Ja się tutaj jeszcze porozglądam. O!
Dziękuję panom żołnierzom. Jak to włączyć?
No, czyli trzeba iść za kablem, nie?
Pójdę za przewodami.
No właśnie.
Prawda, Joel?
Dokładnie. Dobrze kombinujesz, ale jeszcze się poroz-, porozglądamy tutaj, co się dzieje. Jakieś naboje jakbym znalazł, byłbym naprawdę zadowolony. Tu coś mamy. Aha, szmata, nożyczki. A, a tu nie było czegoś? Nie. Puste koszyki, butelka następna. Dawać mi tu naboje. Kolejne butelki. No i tyle. Za bardzo tutaj już ekwipunku nie ma, tak więc idźmy za tymi kablami. E, czyli tutaj. Tędy. Aha, i teraz który? Dobra, ten. Tu. Tu. Dobra, i to odchodzi tutaj. Jest! Proszę bardzo, są naboje. Okej, czyli teraz no gra nam powiedziała, masz tu cztery naboje, będzie, nie wiem, dwóch przeciwników. <laughs> Zobaczymy.
O, w mordę! Jebany kot.
Trochę sztucznie to wyszło, ale spoko. Okej, nic tu na razie nie ma, ale myślę, że jak przejdziemy za te drzwi, coś tam będzie. Okej, mamy wodę.
O rany, ale zimno.
A ona nie umie pływać przecież.
Jezu! Chcesz mnie zabić? O, w mordę.
Dobra, czy tędy w ogóle trzeba było iść? O,
O rany.
chyba trzeba było, ale zobaczmy tam te drzwi, czy to może tutaj i tak wejdziemy chyba do tego pomieszczenia. Teraz może weszli, weszliśmy jakąś cichą, cichą drogą.
Okej. Koniec wycieczki.
A, mamy generator, dobra. No to włączamy. I raz. Za pierwszym razem, proszę bardzo.
Dupa.
A, dupa, niestety. Nie ma benzyny.
Nie ma prądu. Cholera.
Notatka dotycząca generatora, no to ją sobie przeczytajmy. O kurwa, nie, nie chce mi się zbytnio. O, jest karnister. Pusty.
Może znajdę paliwo.
Okej, no to szukamy paliwa teraz. Ja pierdzielę, nie no, trochę, trochę sztucznie. Zostałem przyzwyczajony w tej grze do, no, czegoś zdecydowanie większego niż bujanie się za, za benzyną. Okej, no to spróbujmy zobaczyć, czy będzie na ciężarówce. Znaczy na w ciężarówce. Eee...
O kurwa.
Ja. Co ty gadasz? Dobra, biegnie następny. Co ty gadasz? Dawaj go! O kurwa. Koniec! Kon- nie, damy radę jeszcze, damy radę! O ja. Koniec! Ajajaj, Ellie niestety nam padła. Kurde. Czyhacze, no tego jeszcze nie, nie było.
A mogę zrobić bombę? Nie mogę, nie ma saletry. Hmm. Okej. W takim razie miejmy nadzieję, że mnie nie zauważą tym razem.
O kurwa!
A nie, już wiedzą, gdzie jestem, normalnie. Kurde, na tą ciężarówkę bym sobie wszedł z miłą chęcią. A nie, nie widzą mnie. Czy widzą? Dobra, tego... Kurwa, już mnie zobaczył. Kurwa mać, Eli, dawaj, damy radę, damy radę. A, pięknie, ale w czoło dostała. A gdzie jest drugi? Biegnie. Dwa naboje. No chodź tu, chodź. Aj, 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 jeszcze jeden. Kurwa. Kurwa mać, nie dam rady. Nie dam już rady. Koniec. A. No dosyć ciężko, ja to tylko dwóch przeciwników. Kurwa mać. Co jeśli... No właśnie, bo mam tu cegłę, ale mam też nóż. Dobra, teraz spróbuję jakoś ciszej.
O kurwa!
A, już tu jest. Dawaj, dawaj tą cegłą. Noż kurwa. Dawaj, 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 masz cegłę? O, pięknie. Dobra, nożem. A gdzie masz kolegę? Biegnie. Cztery naboje. Pierwszy. Jeszcze żyje? Ale już po wszystkim. Dobra, i pięć naboi, świetnie. Ale życie by się przydało w sumie. To użyjmy naszej apteczki. Jeszcze biegnie? Co ty gadasz? Szybko, szybko, szybko. Dobra. Kurwa. Dawaj, przeładuj, przeładuj szybko. Ajajajajaj, dawaj Eli, damy radę. Kurwa. Dobrze. Kolejne pięć naboi, proszę bardzo. O kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, ale spoko. Nożem. <laughs> Jeszcze ktoś? Nie, chyba już wszyscy.
To już wszyscy?
Dobra.
Na to wygląda. Dobra. Szukam paliwa.
Okej, szukajmy tego paliwa w takim razie. Eee... Ale ja zauważyłem, że jeszcze coś tutaj właśnie się... Dobra, tutaj chyba będzie.
Pusto.
Pusto niestety, ale coś na tej ciężarówce właśnie jest. Czy ja tam mogę sobie wyjść jakoś? Tędy nie. Tędy też nie. Pasowałoby tutaj coś podstawić, ale no co? Jakiś wózek. Zobaczmy też tutaj, czy paliwo będzie.
A, jest.
No to ciągnij.
Dobra, co teraz?
Bierz tą rurkę.
Wziąć wąż i pociągnąć to, tak?
<laughs>
A! No dobra. Okej. No.
No, to wystarczy.
Wystarczy.
To możemy wracać. Ale standardowo nie byłbym sobą, gdybym się nie porozglądał, bo już, już mamy przeciwników, tak więc będzie coś do znalezienia. Na milion procent, o właśnie. Życie. Świetnie. Co to za dźwięk? Trochę się, trochę się boję. Jest szmata. Aha, i to tyle. Ale cały czas nie widzę tych drzwi. Bo pamiętacie, tam mieliśmy pewne drzwi. O, chyba to są te tutaj. Kolejne życie, świetnie. To już mamy chyba pełno. Na maksa życie. I sześć naboi, ale to będzie jadka, coś mi się wydaje za niedługo. Czy przechodzimy przez te drzwi teraz? No, dawaj. Przechodzimy.
Szlak zamknięte.
Aha. No dobra. Czyli musimy wrócić tą samą drogą. Żadnej wajchy nie mogę tutaj bujnąć. No to nic, no wracamy w takim razie. Wracamy normalnie. Zobaczymy tamte drzwi, bo jestem naprawdę ciekaw, co tam było. One jednak chyba tutaj nie prowadziły, chyba że to były... Nie, one były lekko uchylone. Czyli no nie wiem. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. No niestety musisz wrócić do lodowatej wody, Ellie, ale dasz radę. Okej, te drzwi właśnie. A, zablokowane i tak. No dobra. Najważniejsze, że mamy... Kurwa. Co ja zrobiłem w ogóle? Do generatora przecież trzeba. Panie! O czym pan myśli? Ale na szczęście to niedaleko. No i tutaj przeciwnicy się nie spawnują, tak więc też można być spokojnym. Dobra, wlewaj te paliwo. Piękna. I odpalamy.
No dobra. Okej.
I raz. No dobra, teraz już działa normalnie. I dwa. I boom. Pięknie. O kurwa. Ale fart.
Zapamiętać? Nie dotykać naelektryzowanej wody. Spoko.
Okej. <laughs> No tak, i przecież miałem nie dotykać. Aha, już wiem, którędy, dobra. E, tędy, tutaj teraz mamy właśnie otwarte przejście i możemy iść dalej.
O, są otwarte.
No tak, samo otwarte. O, mamy trochę saletry. No w sumie nawet, nawet całkiem sporo, siedemdziesiąt pięć procent całej, całej jednej. E, no i dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj się dzieje. Aha, musimy przejść teraz, no, jakoś tutaj po, po rurach, po szybie wentylacyjnym, tak więc dobra, to sobie załatwimy w następnym odcinku, w tym to by było już wszystko. Tak więc dzięki bardzo za oglądanie, no i widzimy się kolejnym razem w The Last of Us jako Ellie.